Witam wszystkich entuzjastów gier strategicznych i nie tylko. Tym razem trochę niestandardowo będzie to odcinek specjalny związany z uzyskaniem 100 subów na moim kanale. Chciałbym z tego powodu mocno podziękować wszystkim tym, którzy wspierają kanał, którzy subskrybują, którzy komentują, dają lajki. Także dziękuję za to bardzo mocno. I teraz tak, będzie to dzisiaj z tego powodu gra A-Train. No, nie sądzę, żeby była ona znana. To jest japońska gra. To jest gra, nie jest to strategia, jest to gra, symulacja miasta, coś podobnego do SimCity, coś podobnego do City Skylines, ale ma swoją nutkę. I ta nutka to jest właśnie specjalna sprawa, i którą chciałbym dzisiaj pokazać. Ta seria A-Train jest już bardzo stara. Pierwsza część powstała w roku 1985. Później pierwsza i druga część była całkowicie tylko i wyłącznie wydana w Japonii. Trzecia część tej serii, wydana w roku 1990 przez firmę Artdink, to jest właśnie ta japońska firma, która wydaje tą grę od tego czasu. To była pierwsza część, która pojawiła się w Europie i poza Japonią, też w Stanach Zjednoczonych. Ona została wydana na wiele komputerów, między innymi też na Amigę i właśnie na niej po raz pierwszy udało mi się nią zagrać. Jak ona wyglądała, mogę pokazać tutaj taki screen z tej gry z tamtego czasu. Bardzo podobne do SimCity na pierwszy rzut oka, ale tak jak mówię, jest inne. Tutaj szczególnie ciekawą sprawą są finanse. Tutaj one są bardzo rozbudowane. Poza tym są tutaj materiały, które są potrzebne do budowania miasta. Poza tym kupuje się działki, kupuje się je przeważnie wcześniej, później buduje się linię kolejową i wtedy te działki, wzrasta ich wartość i dzięki temu udaje się też zdobywać albo zaoszczędzić pieniądze. Poza tym buduje się fabryki i to, co jest też bardzo inne w porównaniu do gry na przykład Railroad Tycoon, To są dokładne czasy odjazdu i przyjazdu pociągów, też definicja pauz między nimi. Tutaj właśnie w tej grze spróbowano doprowadzić do tego, aby właśnie przez ustalanie czasu, kiedy pociąg wyjeżdża, to miało też wpływ na to, jak jest symulowane na przykład ilość pasażerów. W tej grze było dobrze wyjechać rano, wtedy kiedy pracownicy chcieli przejechać z jednego miasta do drugiego i później wracać pociągiem wieczorem po tym, jak ci pasażerowie wracali znów do domów. Także na takiej zasadzie to działa. W tamtym czasie, jak to miałem na Amigę, jak to było, oczywiście to było wtedy no, moim zdaniem rok 92, 93, to z tego powodu, że wtedy nie znałem tak dobrze angielskiego, <laughs> jak to w tej chwili jest, nie było oczywiście żadnych manuali, które można by było zobaczyć, jak się w taką grę gra. Wtedy ją włączyłem, trochę pograłem, ale za bardzo się, że tak powiem, nie udało mi w nią tak wgryźć. Dopiero po długiej przerwie zainteresowałem się tą grą. Nawet ją sobie później drugi raz zainstalowałem i zacząłem szukać. Szukać informacji właśnie na ten temat, jak w nią grać. I wtedy też udało się znaleźć film na YouTubie. Niestety polskich filmów na ten temat w zasadzie nie ma. O tej grze nie ma żadnej serii, żeby można było sobie zobaczyć, jak w to grać. Dopiero znalazłem taki film na YouTubie niemieckim. Z tego powodu, że dość dobrze władam tym językiem, więc mogłem sobie to pooglądać. I tam był właśnie taki jeden YouTuber, który właśnie tą grę prezentował i to naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Także to było bardzo ciekawa sprawa i to był mój pierwszy kontakt w zasadzie z YouTube'em. To był rok mniej więcej 2011. To był pierwszy mój kontakt z YouTube'em, gdy oglądałem tak zwane let's playe.
I dlatego to jest też w zasadzie mój taki pierwszy kontakt połączenia gier z YouTube'em. I to jest właśnie też powód dla tego, dlaczego tą grę chcę przedstawić. Drugim powodem jest jeszcze to, że ta gra wyszła, i to zaraz ją pokażę, która to jest wersja, ona już nie jest numerowana w tej chwili. Ostatnia wersja numerowana to był A-Train 9. Później powstał jeszcze A-Train PC Classic i teraz 4 dni temu wyszła PC-towa wersja. Jej nie będę pokazywał, bo jej nie mam jeszcze zakupionej. Ale kilka miesięcy temu wyszła wersja na Switcha, na Nintendo Switch i właśnie tą wersję będę starał się pokazać. Możemy teraz sobie włączyć zapis, który już miałem do tej pory, który już sobie troszeczkę ograłem. I tak, jeżeli chodzi o rozwój gry, to ona moim zdaniem swoje apogeum miała w roku 2015. Wtedy właśnie powstała ta wersja A-Train 9 z takim rozszerzeniem 4.0, która bardzo była rozbudowana. Też pokażę później jeszcze parę, też tą grę, bo ją mam. Tak krótko, żeby zobaczyć, na jakiej zasadzie tamta gra działała i jak wyglądała. No i później zaczęły się gry, które były dostosowywane do konsol. No, trzeba przyznać, że Japończycy to jest naród, który bardzo lubi konsole i dlatego te gry zostały dostosowywane do konsol. Tutaj możemy sobie to wziąć, możemy sobie jakiś pociąg, niech sobie jeździ. Ja tutaj trochę jeszcze powiem o tej grze. I dlatego graficznie, bo to jest właśnie wersja na Switcha, graficznie to nie wygląda zbyt ciekawie. To jest, że tak powiem, grafika sprzed 5 lat, to może jest za dużo powiedziane. Ale chodzi o to, żeby zasady gry były właśnie podobne. I to nawet już widać na tym, w tej chwili na monitorze, że jest tutaj dużo informacji. Jest informacja o tym, ile się zarabia, ile się wydaje, jakie są zyski i tak dalej, i tak dalej. Także to jest dość rozbudowana sprawa. I poza tym No dość fajnie się w to gra, trzeba przyznać. No, ja szczególnie w ósemkę i dziewiątkę dość dużo grałem, właśnie na podstawie tych filmów YouTube'a, które wtedy oglądałem. No można było naprawdę bardzo dobrze się nauczyć w nią grać i można było dość duże miasta stawiać, budować i robić dużą sieć linii kolejowych. Tu jeszcze bym chciał powiedzieć może o tym, jakie znaczenie ma ta gra w Japonii. Ta gra w Japonii jest bardzo, bardzo znana, bardzo lubiana i można ją porównać do gier takich jak na przykład Anno w Niemczech. To jest mniej więcej ma taki sam status, że tak powiem, gry. Anno jest też grane przeważnie w Niemczech. Anno 1800, tak to co ostatnio wyszło. Gra ogrywana w tej chwili przez odkrywcę Adika, także zapraszam też na kanał jego. On właśnie tą grę w tej chwili gra bardzo, bardzo dobrze. A w Japonii właśnie coś takiego jest z tym A-Train. Także to gra o bardzo długiej tradycji i gra, która ma tam już pewny, każdy ma taki sentyment do niej, że tak powiem. Chociaż moim zdaniem w tej chwili jest z tą grą taki właśnie problem, że z tego powodu, że oni się koncentrują w tej chwili na konsolach, to prowadzi do tego, że no ta gra się staje troszkę uboższa. Chociaż patrząc właśnie na tą wersję tego A-Traina, to no kilka rzeczy jest zrobione, że tak powiem, bardziej, bardziej prosto, że tak powiem, dla może młodszych graczy, którzy dopiero mają ją poznać i mają posmakować. Drugim minusem dla niej, szczególnie jeżeli chodzi o Europę i Stany Zjednoczone, to jest jej cena. W Japonii gracze są raczej przyzwyczajeni do wysokich cen i dlatego ją mimo wszystko kupują. W tej chwili ta gra, którą widzicie na ekranie, może wyłączę ten. Ta gra, którą widzicie na ekranie, kosztuje 45 euro. Także to nie jest mało i to już jest 10% bonus w tej chwili. Na Steamie jest do kupienia. Poza tym wersja A-Train 9 była po 60 euro do zakupienia. Także to są dość, dość wysoki koszt, jeżeli chodzi o taki typ gier. No, ale to tyle, jeżeli chodzi o tą sprawę. Teraz możemy sobie tutaj zajrzeć troszeczkę do środka, na jakiej zasadzie to mniej więcej działa. Weźmiemy sobie tutaj, przejdziemy troszeczkę do góry. Włączymy izometryczne spojrzenie. Wtedy można sobie patrzeć z góry. I zobaczmy, co my tu mamy. No, na przykład mogę pokazać krótko, jak buduje się tory. Na przykład to jest, tutaj jest tor. Położyć tor. Jeżeli chodzi o języki, to wersja na Switcha ma w zasadzie tylko angielski, japoński, dwa chińskie i bodajże koreański. Także to są wszystkie języki, które w tej chwili są możliwe. Jeżeli chodzi o wersję PC-ową, tak jak mówię, wyszła kilka dni temu, to doszedł jeszcze język niemiecki. I to jest w zasadzie wszystko, jeżeli chodzi o to. I tutaj możemy sobie zobaczyć, przedłużyliśmy tą linię kolejową i tu będzie pociąg, który się pewnie teraz ładuje. Tak, on tutaj czeka na towary. To jest tak zrobione, że tutaj są fabryki. Można zobaczyć Material Factory. Te fabryki produkują materiały budowlane, które lądują na takich składowiskach tych materiałów budowlanych. W tej chwili tutaj nie ma nic, ponieważ czeka pociąg, których będzie miał ładowane te materiały. I jeżeli będzie całkowicie załadowany, to pojedzie sobie tutaj właśnie tą trasą do tego miasta i później pojedzie sobie do tego miasta. Tutaj też jest składowisko. Jeżeli mu coś zostanie, to tutaj będzie dostarczony ten materiał i ten materiał jest potrzebny do tego, aby budowały się domy. W tej wersji ona się dokładnie nazywa All Aboard Touristic oder Tourism. To w tej wersji miasta też się budują bez materiałów, ale bardzo powoli. Także to jest też trochę taka zmiana w porównaniu z poprzednimi wersjami. Żeby przyspieszyć wzrost miast, trzeba po prostu dostarczać tych materiałów budowlanych, żeby miasto się szybciej rozwijało.
Ok. Poza tym spójrzmy, jakie tutaj są. Tu jest na przykład reporty są. Tutaj jest, jaki cel mamy. On zaraz zniknie. Musimy tutaj uzyskać 20 populacji i 200 tysięcy turystów na rok. Poza tym są informacje o naszej firmie. Tutaj jest też informacja o naszych zarobkach i wydatkach. Także jak widzicie, wszystko to jest dość dobrze zrobione, dość dużo informacji tutaj jest. Także ta gra jest na pewno nie dla takich mało wtajemniczonych ludzi mimo wszystko. Są plany, tutaj można kupować teren. Możemy sobie wybrać teren i po prostu go zakupić. Wtedy on należy do nas. Tak jak mówiłem, najlepiej to robić wcześniej, zanim się postawi linie kolejowe. Tutaj są nasze pociągi. Tutaj można ustawić sobie właśnie, jak mają jeździć, skąd dokąd. To są wszystkie stacje po kolei zaznaczone. Poza tym można ustalić sobie właśnie, o jakich godzinach wyjeżdżają i w jakie dni tygodnia. Także to jest tutaj bardzo, bardzo ciekawie zrobione, że w sumie jeżeli są rozjazdy, dobrze ustawione pociągi nie muszą reagować na sygnalizację, tylko mogą tak jeździć, jak jest ustawiony ich rozkład jazdy. To bazuje na tym, że w Japonii pociągi jeżdżą bardzo punktualnie, dlatego tak jest tutaj też zrobione, że można bardzo punktualnie ustawić, o której godzinie ma wyjechać pociąg i o której godzinie ma wrócić pociąg. I jeżeli ma się dwa pociągi na jednej linii, to można je tak zsynchronizować, żeby nie było kolizji. Ok. Teraz może jeszcze jedna sprawa. Jeżeli chodzi o tą grę, muszę jeszcze zobaczyć, czy tu jest coś ciekawego do objaśnienia. No tu jest stację można wybudować. Są różne stacje, można wybudować nowe stacje. No i trasy. Tu jest też władza w mieście. Tutaj są też statystyki do przemysłu. Także dość rozbudowana sprawa. Ok. No dobrze. To teraz postaram się jeszcze przełączyć na Na A-Train 9. Także widać to. Tak wygląda gra A-Train 9. I ta gra jest, no jak widzicie, zupełnie mocniej rozbudowana. No teraz mamy akurat noc, ale to wszystko wygląda graficznie na zupełnie innym poziomie. Mimo że to jest gra starsza, jest mimo wszystko o wiele bardziej rozbudowana, jeżeli chodzi o budowę torów, o budowę rozjazdów, o budowę stacji, o ustalanie przejazdów pociągów. To wszystko jest no, na bardzo wysokim poziomie. Także to jest takie apogeum tej serii. Mam nadzieję, że wyjdzie jeszcze coś w takim stylu. O, teraz właśnie się robi się bardziej jasno. No, tu można sobie zaznaczyć pociąg i tak dalej. No, ja nie będę tutaj wchodził w szczegóły. Chodzi tylko o to, żeby zobaczyć, jak to ładnie graficznie wygląda taka gra. Tu jest kolejne miasto, tu są jeszcze jakieś parki, rozrywki. I to też wszystko bazuje na tym, żeby dostarczać właśnie tych towarów, jeździć pasażerami z miasta do miasta. Najlepiej w tych godzinach, które są najbardziej lukratywne, bo najwięcej osób wtedy jeździ. Do tego tutaj w A-Train 9 doszły zasilanie, także trzeba mieć elektryczne zasilanie budynków, dlatego trzeba budować elektrownie, które to zasilają. No, tak, także jeżeli chodzi o tą całą serię, to jest ona bardzo ciekawa. Zachęcam do zajęcia się nią, szczególnie dla zwolenników takich gier symulacyjnych związanych z rozwojem miasta, z finansami i tak dalej. Także to jest bardzo ciekawa alternatywa do City Skylines, do SimCity, do Railroad Tycoon i wielu innych gier, które mają podobne, że tak powiem, podejście do tej sprawy, ale mimo wszystko Japończycy w tej grze osiągnęli coś takiego bardzo szczególnego. I dla mnie, że tak powiem, sprawa nostalgiczna z tego powodu, że rok ten 92, kiedy po raz pierwszy tą grę włączyłem na Amidze, także mam do niej sentyment. Po drugie, z tego powodu, że w roku 2011 po raz pierwszy połączyłem YouTube z grami, z oglądaniem gier i to był właśnie wtedy A-Train i to prowadził człowiek, który w tej chwili już nie prowadzi tego kanału. Jeżeli ktoś ma taką ochotę i chciałby się dowiedzieć, kto to jest, to proszę napisać w opisie, to mogę podać tą wiadomość. To jest Austriak, także bardzo miał ciekawy akcent, ale mimo wszystko to bardzo ładnie przedstawił. W tej chwili pracuje samodzielnie. On w międzyczasie robił też podobne gry dla szwajcarskiej firmy i równocześnie robił też, znaczy rozwijał swój kanał. W tej chwili już jest całkowicie samodzielny, ma swoją firmę, która tworzy gry. Znaczy w tej chwili też tworzy swoją grę. To nie jest gra w stylu A-Train, ale mam nadzieję, że niedługo dowiemy się, jaka to jest gra od niego. Także to był rok 2011. No i on kilka ładnych lat właśnie poświęcał tej grze bardzo dużo miejsca. Także jeżeli chodzi o rynek niemiecki, to bardzo ją spopularyzował, trzeba powiedzieć, że bardzo wiele ludzi zaczęło grać w nią. Wyszła też niemiecka wersja gry A-Train 9. I tak. Teraz mamy rok 2021, jest to koniec tego roku. Udało się i tutaj widać też, że zaczyna padać śnieg. Także mamy w grze jest to styczeń, także to też jest ładnie przedstawione. I ja dziękuję za uwagę, dziękuję za suby, dziękuję za wsparcie, dziękuję za komentarze, za miłe słowa i tak jak zwykle, cześć, ciao, pozdrawiam i pa pa.